Dojechaliśmy do miejscowości Silo. Aha, tu pan chyba chce wjechać na mnie, trąbi, więc zejdę. To śrubaszny sposób powiedzenia przepraszam, ale nie będziemy tam się czepiali. Słuchajcie, tak tu jest, taka zatoczka. Idziemy na ten półwysep, tam z tyłu taki półwysep jest, zobaczymy. Tam jest ten półwysep. A po drugiej stronie mamy Crikvenicę może? Nie wiem, musiałbym zobaczyć na mapę. Sprawdziłem, to jest Crikwenica po drugiej stronie. Na takich wybrzeżach, gdzie po prostu no nie szło po prostu zejść, bo były takie skały brzydkie, po prostu wybetonowali. I w tej chwili ludzie w ten sposób plażują. No jest na pewno bezpieczniej. Czy ładnie? Zobaczcie, domek w stylu chorwackim. Taki kolor i takie białe kolumienki. Ja nie jestem fanem tego, ale ma to jakiś tam swój urok tutaj. Ja bym sobie takiego czegoś nie zrobił. A to taki typowy. Taras duży, okiennice, kawałek plaży i o dziwo z piaskiem. Dzieci zamki budują. To nie jest taki piasek jak w Polsce na plaży, ale generalnie dla tych, którzy szukają faktycznie piasku, to tutaj można przyjechać i na takiej plaży plażować. To dla tych fanów z naszego morza, którzy nie potrafią żyć bez takich sklepików, tutaj też bywają. Cykada to taki świerszczyk, nie wiem, czy już o tym mówiłem, bo już chyba o tym mówiłem, ale nim jest bardziej sucho, tym głośniej cyka. Czasami tak daje, że naprawdę jedziemy sobie taką miejscowością. Na razie oglądamy ładne domki, śródziemnomorskie ogrody. Pewnie się wykąpiemy. Tu nadal betonik, ale idziemy na tamten cypelek. Mijamy małą marinę, słońce dość mocno świeci, więc musiałem ubrać okulary. Właściwie daje niesamowicie. W każdym miejscu się ludzie kąpią. Każdy kawałek, czy skała, czy troszkę żwirku, czy cypelek wybetonowany. Wszędzie się ludzie kąpią. Bardzo jest gorąco, zobaczcie, jaka tu roślinność w tym domu. Oleandry. Moje ulubione zresztą. I mamy skaliste wybrzeże.
Ale przy tych skałkach jest piękna woda. I dlatego czasami warto. Marzył się jacht, więc postanowiłem, że jej kupię jedyny, na jakim jest stać. O, mniej więcej taki. Bierzesz? <laughs> Nie. Czyli marzenia.
Ale patrz.
<laughs> Mówisz, że nie jesteś aż tak zdesperowana, tak?
A bierzesz to coś?
No, widzisz, pistolet na wodę. Chodźmy przybliżę, jak można bliziutko morza sobie stanąć. Czemu tu przyszliśmy? Jakby to wyjaśnić? Po prostu nas tu jeszcze nie było. I tu jest ładnie. Więc jak nas nie było i jest ładnie, to zwykle tam będziemy. Już widzę, że się chyba tutaj wykąpiemy.
Nie, nie. E.
Przyszliśmy na ten cypelek, mamy tutaj taką latarnię radiową bodajże. I taki widok. Możesz coś powiedzieć.
Wyobraź sobie tą ostrą i tak się walić kolanem, tak sobie do krwi zedrzeć.
Tak, skały są masakrycznie ostre. Przyznaję, ale właśnie dlatego nie trzymaj się mnie, bo ja ledwo też tu, no jak ja tu utrzymam. Ładne miejsce, Ula, nie?
No nie, to też jest.
Kąpiemy się w takim miejscu, zobaczcie, takie zejście, ale jest fajny, taki przyjemny żwirek, więc nawet bez butów można by było tu wejść. Nie ma jeżowców tutaj, więc wejście bardzo fajne. Ja głębiej nie wchodzę z telefonem, no bo nie mam możliwości nurkowania podwodnego. Macieju? Maciek tu coś kombinuje.
Hello!
Cześć, myszka. Aha, chlapie. <laughs> Fajnie ci się włosy ułożyły.
Robię.
<laughs> Na taki czubek.
Dotknij pod wodą, tak, buziaj.
Co pomiziać, pomiziać. A, pociąg włoski. Julka siedzi, nie chciała wejść.
Hello!
A mama tutaj też nurkuje.
My dear.
Chyba już wychodzimy, co? Bo Julia się ogrzeje na maksa.
No, idziemy, idziemy. No, biedactwo.
Nie, Maciek, jeszcze wyjdziemy.
Julka skóra piecze strasznie. Tym bardziej w słonej wodzie. Już tu jestem, to jeszcze nagram wam plażę Silo. Tutaj właśnie w tej miejscowości taka plaża jest. A tutaj mamy camping Silo.
Zobaczcie, jak można blisko morza kamperem stanąć. Ale to jest taki bardziej dziki, to nie jest jeden z takich kampingów typu premium. Bardzo dużo ludzi woli takie kampingi. No i mamy taki widoczek i taka plaża. Słuchajcie, pora się pakować, ale kompletnie nie wiem, jak się do tego zabrać. Składamy nasz grajdołek, bo jedziemy jutro na Dalmację. Już kończymy. Leżaki złożone. Jeszcze podłoga, daszek. Jest już ciemno. Zbieramy się. Dzieci będą musiały podłogę wymyć. To będzie ich zadanie. Zobaczcie, jakie śledzie się robią po wbiciu tutaj w taką kamienisto-żwirową, w takie kamieniste żwirowe podłoże. Będzie trzeba wyprostować. Mam młotek, powinno się wyprostować. Ja już jestem podpięty i ruszamy za chwilę na Dalmację.
No.
Z błota. Ale to co, taki długi nagrywasz?
No.
To rzeczywiście.
Przyspieszy się, powycina się.
<laughs>
Widzisz.
Dobra, my już odjeżdżamy. Zostawiamy porządek na działeczce, bo najważniejsze to zostawić po sobie tak, jakbyśmy chcieli zastać. I jedziemy. Wszystko już popłacone. Zestaw zapięty. Można odjeżdżać. Jeszcze nie wiem, czy syna zabiorę. Niegrzeczny był ostatnio. A dobra, wsiadł, niech będzie. Idziemy coś zjeść, bo trochę zgłodniliśmy. Słuchajcie, zatrzymaliśmy się koło Zadaru i powiem wam tak, patelnia po prostu. Niby jest 34 stopnie, ale prawdę mówiąc 34 stopnie, no to czuć jakby było 40, nie wiem, powietrze stoi, wilgotność, wszystko nagrzane, no generalnie jest masakra. Twierdzi, że nigdy nie było tak ciepło, jak przyjechaliśmy do Chorwacji. Ale w sumie, wiesz co, powiem ci tak, no ostatnio brakowało ci słońca, co? Jechaliśmy, zobaczcie, w jakim miejscu stoimy. Udało mi się rozstawić w ten sposób. Ten system kanalizacyjny jeszcze gdzieś cieknie, więc będę nad nim pracował. Ale na razie póki co na tą chwilę może być. Zobaczcie, taka parcela nad samym morzem. No niestety jesteśmy osłonięci, bo tu naprawdę bardzo intensywne światło daje, ale jak się siedzi na leżaku, to widać morze, także my widzimy, oni nas nie widzą. Jeszcze z innej perspektywy nagram.
No problem jest taki, że trochę daleko mam do wody, bo tu jest taki słupek z prądem, z wodą i z kanalizacją i muszę taki kawałek, jeszcze szlaufa mi wystarczyło, ale z rurką do kanalizacji musiałem nieźle kombinować, aby ją podłączyć. Zobaczcie, jaki kawał idzie. Ale zobaczymy, powinno działać. Mam nadzieję, że szlauf się po prostu tym razem nie przedziurawi. Choć sąsiedzi tu z działki obok regularnie przechodzą przez naszą działkę i kobieta jak kobieta, ale dzieci po prostu depczą nam potem. Więc nie wiem, jakoś będę musiał to zabezpieczyć.